Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. No właśnie, Bella, to jest Roblox czy Minecraft?
Nie wiem.
<laughs> Ze mną jest Bella.
Siemanko.
Słuchajcie, nie wiemy, gdzie dzisiaj jesteśmy, bo mamy postacie Robloxowe, ale tak jakby jesteśmy w Minecrafcie, to jest mega dziwne. Ale słuchajcie, ja wiem, to jest Roblox, tylko że Roblox Minecraftowy trochę. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj właśnie w Robloxie, jest to Minecraft Tycoon, czyli będziemy budowali swoją wioskę Minecraftową właśnie w Robloxie. Mamy nadzieję, że odcineczek wam się spodoba, a jeżeli tak, zostawcie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie ponad 30 tysięcy łap do góry, także w tym momencie łapeczka do góry, bang i subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tak nie robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop.pl. Już dzisiaj powinna być dostępna nowa koszulka na vitoshop.pl. Vito i Bella Show.
A.
Tak jest, koszulka z show Vito i Bella, także wpadajcie i sprawdzajcie, koszulek jest ograniczona ilość, także kto pierwszy, ten lepszy. Wpadajcie i sprawdzajcie.
I na nasze Instagramy.
No, możecie wpadać.
Zapraszam.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy właśnie w Robloxie i patrzcie, jak tu wszystko ładnie zrobione jest. Chest minecraftowy, są takie bloki, jest piecyk nawet zrobiony i to jest taki ładny, ładny domek, którego nawet Bella by nie potrafiła zbudować.
Nie wyjdziesz stąd. Idź stąd. Oż ty.
Jest taki ładny.
Dałabym radę, Vito.
I słuchajcie, to jest wszystko postawione na jakby Iron Golemie. On trzyma ten domek tutaj, Bella. Jak sobie odsuniesz kamerę, to to wygląda po prostu epicko.
A.
Mamy tutaj parkour, który również sobie przejdziemy.
Wow.
No i mamy kilka wiosek.
Gdzie?
Na środku jest parkour. Mamy kilka wiosek. I słuchajcie, tu jesteśmy podzieleni na drużyny. Jest drużyna Herobrine'a. Chciałem być Herobrine'em, ale niestety mi się nie udało. Więc jeżeli chcecie kolejny odcinek, zostawcie łapę do góry. Wtedy będę może Herobrine'em, może mi się uda. Mamy minersów, którzy są wolni. I ja jestem farmerem, a Bella jest wojownikiem. I zobaczymy, kto jakie tutaj zbuduje, słuchajcie, ładne tajkuny.
Bella wojowniczka.
I kto wygra, bo ja myślę, że z Bellą wygram. Że farmerzy są lepsi od wojowników.
Na pewno nie.
Dobra.
Nie ma takiej opcji, Vito. Gdzie ty polazłeś?
Słuchajcie, Tycoon jest bardzo fajny, jest zrobiony przez Polaków chyba, więc tym bardziej jest epicko zrobiony, <laughs> więc zapraszam do zagrania. Link do gierki będziecie mieli w opisie, a my lecimy. Tutaj możemy sobie kupić kasę za Robuxy, więc to też jest spoko opcja.
Aha, no tak.
Później może to przetestujemy. Mamy collect cash, mamy tutaj crafting bardzo ładny i mamy tabliczkę. No i słuchajcie, idziemy begin working. O, i mamy drzewko.
Vito, ja jeszcze nie zaczęłam.
Okej, i z drzewa spadają, tak jakby można powiedzieć, że to jabłka mogłyby być, ale są to zwykłe bloki kwadratowe, ale to nic, i tak spoczko to wygląda, powiem wam, to chyba skały i są tory, które prowadzą do lawy, te skały, okej.
To skały? Oho.
I tutaj dostajemy teraz pieniążki.
To nieźle.
Dobra, mamy 29 kasy i jaką kolejną rzecz możemy zbudować?
O. Ja też mam.
Aha, PEF możemy zbudować za 20 dolarów.
He.
Okej, jakie to będzie ogromne.
Będzie mega.
Teraz będzie domek za 70 dolarów, więc musimy tutaj zbierać troszeczkę kasy. U ciebie też z drzewa leci to? Czy jest to samo, tylko po prostu jesteśmy podzieleni na drużyny?
Tak, leci.
Okej, rozumiem.
Ale może inaczej wyglądać później ten tycoon, co nie?
Możliwe, zobaczymy, słuchajcie, jak to będzie wyglądało. Ja zobaczę, ile tutaj kasy mi się uzbiera.
P.
Dobra, kasa leci, mamy 30, więc musimy zrobić za 70 szybko domek zbudować.
Teraz dom.
Zobaczymy, jaki domek mi tutaj wyjdzie. Będzie mega, mega sztos, tak mi się wydaje. Można...
I tak cię pokonam, Vito.
Nie, nie pokona.
Zobaczysz. I jeszcze musimy zrobić parkura.
Nigdy w życiu. Farmerzy są najlepsi na świecie.
Nie, farmerzy są farmujący.
Wow, jaki piękny domek. Lord's House. Dlaczego to jest Lord's House się nazywa?
Jak tutaj ciemno, ja tu nic nie widzę, halo.
No widzisz? Potrzebne ci Vito torcze.
Ja bym chciał tutaj światło, ale nie wiem czym.
O, buy lightsy są.
A, za 100 dolarów można kupić lights, faktycznie.
Buy villager!
I villagera ja mogę kupić za 100 też, dobra.
Ej, nie wiem kogo wziąć, może ten villager będzie pracował.
Fajne jest to, że musimy klikać, słuchajcie, żeby tutaj. Właśnie, może on będzie pracował.
Nie!
Dobra.
On na bank nie będzie pracował.
Będzie pracował Bella, ja kupuję villagera pierwszego, tak.
Nie! Nie, Vito, zostaw tego villagera.
Dobra, musimy kupić villagera, słuchajcie.
Ile masz kasy? A, ja będę miała więcej.
Dużo, bardzo dużo kasy mam. Dobra, zbieramy.
Dobra, ja już na pewno mam na villagera.
Jak?
Mam!
Nie!
Lecimy, villager!
Ty oszuku... Ej, on pracuje za ciebie na pewno.
Ale jeszcze buy farm jest. Dobra, farmę zamiast lightsów.
Dobra, okej, czy on pracuje za nas? Nie, ej, rzuca coś. On rzuca takie większe bloki jakby, okej, dobra, fajnie.
Tak! Większe! Dobrze, dobrze, villagerku.
I farma jest za 200. Ej, ty też masz farmę? Jak ja jestem farmerem, to jest moja farma. Ty nie możesz mieć farmy, Bella. Za 200 dolarów. Ja muszę najpierw farmę kupić. Ty powinieneś. <laughs> Co ty jesteś villagerem?
Ja rozmawiam z villagerem moim.
Aha. I co z nim, to o czym z nim rozmawiasz?
On mówi, że ciężko się robi te bloki.
<laughs>
Aha, okej. Mówi, że ja muszę mu więcej zapłacić, to się bardziej postara.
Dobra, spoko. No tak, okej, mamy farmę, słuchajcie, elegancko.
No nie!
Farma wygląda bardzo, bardzo ładnie. Okej, dobra, klikajmy dalej.
Tak.
Musimy kupić sobie teraz światła.
O! Dobra.
Będą mi potrzebne światła.
Okej.
Co? Ja szybciej klikam od ciebie, cwaniaku.
<laughs> Vito, zostaw!
Mamy stówę. Pyk.
Cyk! I co?
Biegniemy po światła.
I straciłeś, Vito, bo jest kolejny villager do kupienia, ha, ha, ha!
Okej. Faktycznie, za 500. Ale ty jesteś, że mi nie powiedziałaś.
Dlatego byłam tak cicho.
Dobra, mamy domek oświetlony przynajmniej, więc jest spoko. Faktycznie, kolejny Dobra, to super.
Właśnie mi to info sprzedał villager, że potrzebuję kolegę.
Dzięki, Bella, dzięki.
<laughs>
Mogę cię załatwić i kupić sobie 10 tysięcy dolarów i wtedy zobaczymy, kto będzie lepszy.
Ej! Oho, już tylko spróbuj.
No i co, Bella?
Ej, bo mi tutaj jeden wypadł.
No i bardzo dobrze.
Za dużo chyba tego robię.
Ile już ty masz? Masz za dużo, Bella.
Ponad 300 Vito mam.
Ja mam 200.
Już. I ile jeszcze?
Szybciej mi to.
<laughs>
Czekajcie, na dwoma palcami muszę.
Gdzie jest autoklik jakiś?
Nie da się szybciej chyba klikać.
Nie da się, Vito.
I tak jeszcze gorzej klikam niż normalnie, bo
Ja muszę kupić jakąś, zrobić maszynę taką specjalną, która będzie klikać.
nie da się klikać. No właśnie, jakaś maszyna musiałaby być.
O! Upgrader!
<laughs> Nie, żaden upgrader, ja dopiero villagera kupuję drugiego, Bella.
Upgrader! Tak, zaraz będę miała na niego. I kolejna farma?
Nie oszukuj mnie.
Bardzo dobrze.
Nie oszukuj mnie w tym momencie.
O, ten drugi szybciej pracuje, Vito.
Dawajcie mi te pieniążki.
Widzę to, chciałam powiedzieć.
Widzę to.
<laughs> Widzę, że szybciej on pracuje. A ten pierwszy coś przestał.
Dobra. Szybko, mamy 500. Okej, szybko mamy go. Kolejna farma, a farma co daje?
Co to ma być?
Ja nie wiem, co daje farma, chyba nic.
O, dobra.
Upgrader za 300, szybko mi to.
Dobra, mamy upgradera.
No nie, jak ty możesz mieć upgradera? Jak ja jeszcze.
Okej.
Szybciej mi tu klikaj!
Na razie lightsów nie bierzemy.
Villagerowie, pracujcie szybciej, bo coś za wolno pracujecie.
O, taki pot? Nie powiem, nie powiem.
Co?
Zobaczysz, kupisz to zobaczysz.
Co? Nie powiem.
O, widzisz?
O, portal do Netheru to jest.
Portal. Portal do netheru.
Okej, super, super to wygląda.
Czemu wy rozwalacie moje bloki? Co to ma znaczyć?
Dobra, co my tu kolejnego możemy kupić? Zobaczmy. Mamy pet shop. Uuu, za ile jest?
Co? Jaki pet shop?
500. Nie, nie powiem ci, nie ma żadnych pet shopów tu.
No i dobra, ja sobie wezmę...
<laughs>
Nie wiem, co teraz kupić, Vito.
Nie wiem, czy farma w ogóle coś daje właśnie. Vito, klikaj szybciej.
Idę to sprawdzić. Okej.
Za 500 muszę kupić, słuchajcie, pet shop.
Dobra. Pet shop za 500?
Ej, blok mi wyleciał faktycznie też. Chyba za szybko klikałem.
O nie. Czemu ten pet shop jest tak drogi?
Dlaczego blok mi wyleciał jeden? Straciłem pieniądze.
Kupiłam drugą farmę.
<laughs> Straciłem pieniądze.
Mam drugą farmę, Vito.
A ja nie, ja kupię sobie pet shop.
Ulala.
Hops. Ula da.
Ej, szybciej to Vito teraz leci. Ale super.
<laughs> Dlaczego szybciej?
To znaczy, nie.
Pet shop, wow.
Po co ci pet shop?
Też lightsy musimy tutaj kupić. Dobra, mamy dwa domki już postawione.
Dobra, Belka.
Kolejną farmę może kupimy.
Życie będzie...
Może faktycznie.
A co to jest?
Za 400.
Co to jest za 500? Idę to kupić.
Co?
Nie mam Nie wiem, co to jest.
Railsy. O.
O.
I farmera można kupić.
Uuu.
Bella, nie, bo ty za szybko to wszystko robisz. Ja nie nadążam, ja nie nadążam, ja nie nadążam.
No Vito, co?
Szybciej, Vito.
No to o co ty robisz?
Pyk, szybko farmę, szybko farmę, szybko farmę.
Ty klikać nie potrafisz.
Nie, bo ja ten pet shop niepotrzebnie kupiłem. Szybko farmę, dobra.
No i lajcy, Vito.
I rails za... A no właśnie, bo ty tego nie masz, okej.
Nie mam tego.
No i dobra, a później będziesz musiała to kupić, a ja już będę miał zrobione.
Ale tylko za stówę będę musiała, a ty będziesz musiał naklikać 500.
I co? I co? I co? I co? Ale właśnie, bo ty teraz będziesz miała szybciej w ogóle kasy, pewnie więcej, bo będziesz miała farmera i ty robisz...
Widzisz? Jestem po prostu kozakiem. Mówiłam, że jestem lepsza w Minecrafta.
Nie, nie jesteś. To jest Roblox, a nie Minecraft.
<laughs> A w Robloxa jeszcze macie.
Nie, ja jestem najlepszy.
<laughs> Tak, Vito. Za ile ten farmer?
Szybciej klikaj, Vito.
700. O, mega drogi. Vito, jak ty tak kombinujesz, to w ogóle nie trafiasz prawie.
<laughs> Wiem, właśnie to w ogóle chyba wolniej wtedy leci z tego drzewa.
Co ty kombinujesz?
Dobra, muszę teraz dużo naklikać. Okej.
Jeszcze trochę. Dawaj, Belka. Jeszcze, jeszcze.
Okej, nie zdążę. <laughs> Dawaj, Vito.
<laughs> Niezłe wyścigi, Vito.
Dobra, okej, dobra, mamy to. Dobra, ile mamy?
Idźmy sprawdzić, czy już nas...
500. Szybko, szybko.
Ło, ponad 1000!
Co?
Belka!
Dawaj i farmer za 700 aż?
Nieźle naklikałaś. Farmer za 700, ale ładnie wygląda.
Serio, dawaj.
Uuu, upgrader.
Nie, Bella, nie kupuj tego więcej.
<laughs> No jak to niby?
Bella. Przestań, to wszystko jest moje.
Przestań, Vito, masz swojego.
Ja muszę być lepszy od ciebie.
A ciekawe, jak się zrobi parkura, czy coś się dostanie.
Szybciej klikajcie. No, na pewno.
Bo jak nie będzie Vito tam żadnej kasiory na koniec, to ja nie wiem, nie?
<laughs> Nie trafię w ten przycisk chyba.
Co ja <laughs> zrobię?
I to szybciej. Musisz 700 uzbierać aż.
Okej, mam nadzieję, że będzie 800.
A już mnie boli ręka, nie od klikania.
Jest! Kto to będzie tam dalej?
Oh my god.
Ale okej, weźmiemy tego upgradera.
Nie, nikogo nie będzie. Bella, zostaw.
Vito jest później za mega dużo kasy ktoś.
Zostaw to. To bardzo dobrze.
Ale nie powiem. Korciło mnie, żeby kupić lightsy, ale nie będę tego kupować.
Okej, idziemy po farmera. Idziemy po farmera. Mamy farmera. Upgrader za 800, ale farmer jest piękny.
Co ten upgrader robi? Jakiś Nie, to ten farmer robi jakieś mega dziwne rzeczy.
Jakie dziwne rzeczy.
On jakieś moce dziwne ma, Vito. No patrz, jak on rzuca do góry bloki.
Dobra, 800 teraz musimy... Gdzie? A?
No patrz, tam... A nie, bo nie do góry, bo tam są te.
Gdzie? Railsy są.
Okej, dobra, belka.
To przyleci przez te tory.
Dobra, bo zwolniłam trochę klikanie, więc mnie Vito nie zagaduj.
To dawaj.
A po co ty mi tutaj?
<laughs> Żebyś nie klikała.
<laughs> Ale ja nie klikam tą ręką.
Bo ja muszę to szybciej zaklikać.
Dobra, sprawdźmy.
A co ty klikasz? W ogóle nie słychać, że ty klikasz.
Bo ja mam najlepszą myszkę, Vito.
<laughs> Dobra, okej, mamy to.
Mówiłam ci. Ja mam mega cichą myszkę.
Nie, 700, za mało uzbierałem. 800, dobra, dobra, dobra.
Dobrze! A na co ty zbierasz? Aha, okej, dobra.
No upgrader. Pyk, dobra, mamy go. Mamy kolejny upgrader. Co teraz do kupienia?
Człowieku. Lajcy!
Blacksmith.
O nie.
Blocksmith.
A zauważyłeś za ile?
Nie, za ile on jest?
Ponad 1000, ale nie pamiętam ile dokładnie.
1500.
A, to jeszcze poczekam, poklikam.
A tutaj coś jest jeszcze.
Co to jest? Też.
Blacksmith też.
Za 1000.
Ciekawe, którą rzecz lepiej kupić.
Ja nie powiem, ale wiem to.
Skąd niby ty wiesz?
No bo wiem.
Tak, na pewno.
No bo zawsze te droższe są lepsze. Czemu wyrzucacie bloki? Jak wy pracujecie? Bo wypłaty nie dostaniecie.
I co to daje?
Ulala!
O, to chyba daje kolejne pieniądze, dobra.
Nie, Vito, nie interesuj się tym.
Czyli Bella miała rację, dobra, 1500 musimy zrobić.
Bella ma zawsze rację.
<laughs> Szybko, Vito, 1500.
Muszę ten 1000 szybko zrobić.
Dawajcie, villagerowie, szybciej proszę pracować mi tutaj, bo ja nie mam czasu.
I ja z moimi rozmawiam, więc im się fajnie pracuje, Vito.
Ja z moimi też. Szybciej pracujcie, ludzie, bo nie będzie wypłaty dzisiaj.
Porozmawiaj z nimi. Porozmawiaj, Vito, z nimi.
<laughs> Nie umiem. Po ich języku, po villagersku ja nie umiem. <laughs> Oni tak nie robią, Bella.
Ale Vito! Ale mnie... O, widzisz? Super!
<laughs> Oni tak robią.
<laughs> Ale fajnie.
<laughs> Dobra, okej, szybko, szybko. Już mamy ponad 1000, zaraz będziemy mieli 1500, kupimy sobie Blacksmith.
Ha!
Szybko, Vito.
Co? Niechcący pet shopa kupiłam!
Bardzo dobrze!
A chciałam tamtego!
Juhu!
Nie!
Super, cieszę się bardzo z tego powodu.
Tylko nie to!
Nie mam, o mam pieniążki, dobra.
Ale nieważne, bo to ta sama kwota.
Jest Blacksmith i tutaj możemy kupić Blacksmith Dispenser. Okej, dobra. I villager jest.
O nie! Dobra, ja tam nawet nie zajrzałam.
Dobra, 2000, szybko.
Okej, dobra, szybciej, Bella.
Czyli zróbmy tak.
Co?
Ile to...
Vito?
O!
No i super, pograne.
<laughs>
Ekstra.
O!
10 tysięcy.
Bella, jak ja szybko naklikałem!
Vito, to jest... Nie, to jest masakra.
Serio, jak ja szybko O, cześć Blacksmith.
Vito! Zrobiłeś teraz tak jak ja kiedyś.
<laughs> Mamy Blacksmitha, ale epicko.
Za dużo.
Dobra, i upgraderek i już teraz pieniążki będą konkretnie tutaj szły.
Vito.
Dobra, mamy Blacksmith, jest spoczko. Robi nam tutaj pieniążki.
Za dużo tego kupiłeś.
Okej, gościu pracuje. Dobra, i teraz możemy zobaczyć, czy z tego naszego domku... Nie, chyba, bo ten domek to jest tylko po prostu domek.
Tak. Za 1600.
Czy coś jest?
Co my kolejnego możemy kupić?
<clears throat> Nic nie.
Mamy kolejny blacksmith tutaj.
Ty wszystko kupisz.
Ale czy ten blacksmith da mi kolejne pieniążki? Zobaczmy. Za 1000.
No i go chciałam kupić właśnie.
O, Iron Guarda możemy kupić. I to jest trochę inny, bo to jest lawa.
Tak? Aha.
Dobra, i tu blacksmith. W środku, o, jest ten chest. Co jest w chestie?
Nie ma nic, Vito, nie da się tego otworzyć.
Nie ma nic. Dlaczego?
Dobra, idę do domku też coś kupić.
Dobra, a tutaj mamy za 10 tysięcy to jest?
Ale Vito, zepsułeś.
What? Co zepsułem?
Zepsułeś mi frajdę.
Nic nie zepsułem.
Tak, Vito.
Well. Wow, kupiliśmy tą studnię. Ale fajna studnia.
Mogłam też załadować sobie robuxy.
Ale fajna studnia. Dobra, okej. Co my tutaj możemy kupić? Tu jest drugi domek możemy kupić za 5000.
Teraz mnie nie stać.
Lightsy kupmy do pet shopu. Dobra. Okej, teraz kupujemy już kolejne rzeczy, słuchajcie, elegancko. Co tam, Bella? Jak ci idzie?
Vito, moje villagery już są słabe.
Dlaczego?
One nie chcą pracować już.
<laughs> Co?
Przez ciebie.
Dlaczego przeze mnie?
Bo się dowiedziały, że u ciebie są teraz lepsze warunki.
<laughs> Pracy.
Tak.
No tak.
No widzisz, jak mnie załatwiłeś?
Dobra, okej, mamy kolejną rzecz.
Nie miej kolejnej rzeczy.
O, tak, ten domek trzeba kupić.
O nie! Jaki który?
Nie, nie, żaden. Oj, na górę możemy wejść, ale epicko.
Za ile? Vito.
Wow, co to jest? Pochodnia chyba. Ale fajnie mogliśmy wejść. O, na samą górę możemy wejść. Patrzcie, jaką mamy wieżę. Wow, jak tu pięknie. To jest kościółek chyba taki trochę jakby. Tak, bo tam możemy price'a kupić.
Naprawdę? Aha, no tak, dobra, zgadza się.
Dobra, a price ile ma? Za 6000, what?
Pyk.
Dobra, idę zobaczyć
Dwa koła. No nie!
to obby. Musimy przejść to obby.
Vito! Dobra, to ja zaraz tam przyjdę.
Zobaczymy, co to jest. Ja idę zobaczyć to obby.
Ja tylko muszę coś kupić w tym jednym domku i niech oni pracują.
Dobra, tam fence możemy kupić, to jest Loggers House, ok, czyli to jeszcze będzie do zrobienia, ale spoczko, damy radę. Teraz słuchajcie, lecimy na obby, zobaczymy, czy tam możemy zdobyć jakieś pieniążki przy tym obby, czy tylko po prostu to jest tak dla frajdy do przechodzenia.
Mam nadzieję, że się zdobędzie.
Ja myślę, że się nie zdobędzie.
Bo tyle trudu, Vito.
Tutaj w ogóle jest jakaś wieża.
Hej, co?
Wejdźmy do tej wieży.
Pyk, dispenser.
Wow, można wejść na samą górę, patrzcie.
Dobra, zrobione. Okej.
Okej, dobra, wejdźmy tutaj na górę.
To jest za ile? 1500.
Wow, to nie, to się tylko wchodzi na górę.
Dobra, idziemy na tego.
Uhu, jak fajnie. Dobra, idziemy na obby.
Ja też idę.
Na obby!
Szkoda, że tutaj w środku naszego świata jakby nie ma też tych strzałek, które przyspieszają właśnie nam te chodzenie.
Dokładnie, można było szybciej iść, a tak troszeczkę powoli się idzie, ale to nic, i tak nie jest źle. Dobra, robimy obby, uwaga, minecraftowe obby.
Idziemy teraz.
Pyk, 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 pyk. Za pierwszym... O nie, myślałem, że za pierwszym razem.
Siema!
Siema!
Jestem już!
Dobra, okej, robimy.
Gdzie to się robi?
Pyk. O nie, chciałem za pierwszym razem.
A tu? No chciałbyś już, Vito.
Pyk, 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 pyk.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Wow, prawie spadłem. Pyk, pyk, pyk.
Belka jeszcze nie spadła.
Tak, na pewno.
I jest lepsza. No Vito, widziałeś, żebym ja spadła?
<laughs> No Vito, Vito.
<laughs> Więc, dobra.
Hop, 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 hop.
Ale oczywiście już zaczęłam się stresować.
Wow, jaka wysoko już.
Oj.
<gasps> <laughs> Spadłem! O nie!
A ja ani razu!
O nie, bo ja za szybko, Bella, to chciałem zrobić.
I co ty na to, Vito, powiesz?
I tak cię zaraz dogonię, bo ja robię to 3 razy szybciej niż ty.
Cicho, Vito.
Prawda?
A nie? A ja to przejdę od razu.
To prawda. Hop, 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 hop.
Dobra. Teraz tak. O tak. Ale się mega stresuję.
Dobra, gdzie jest ta Bella? O, już ją dogoniłem, widzicie? Ja robię to 100 razy szybciej od niej.
Okej.
O, i stoję ci na głowie.
Odejdź! Odejdź, bo jak mnie popchasz, Vito, to... O nie!
O nie!
Teraz mniejsze bloki!
Ja! Ja! Jujku!
Bo nie widziałam właśnie.
<laughs> Ale ej, to już jest prawie koniec.
Vito, nie wiem, jak kamerę tu ustawić.
Bella, ja nie wiem, ale spadłaś na sam dół.
Dobra, dam sobie radę.
A byłaś prawie na samym końcu. Ej, tam się da wyżyć, tam stoi Herobrine.
Co?
Tam stoi Herobrine na samej górze, widzę go.
Ja muszę zrobić tego parkura, Vito.
Idziemy do niego. Ła!
Co?
Jejku, prawie spadłem. Nie!
<laughs> Bo ja nie wytrzymam.
Oh my god, jakie to były trudne skoki trochę.
Okej, tylko te złote są teraz dla mnie najtrudniejsze.
O! Ojejku.
Bedrocki normalny na luzie.
Ale się stresuję. Ale się stresuję.
Hop.
Ale się stresuję.
Przestań!
Bella.
Vito.
Jest stres.
No, a nie! U mnie zawsze jest stres.
Dobra. Okej, dobra, jesteśmy blisko Herobrine'a.
O nie.
Vito, dawaj. Dasz radę.
O nie. Dobra, złote bloki.
What?
Ale tam już są, Vito, szerokie.
What? Ej, czy... Daliśmy radę!
O nie.
Siema Herobrine, zaraz cię pokonam, uwaga! Stanąłem na czymś i co?
Ojej. Ojej.
Bella, to chyba tylko się tu przechodzi i tyle. Bo tu można na czymś stanąć, ale to nic nie daje.
Ale ja...
Bella.
Jest, dobra. Dobra.
Mi się udało, przeszedłem to.
Ja też to przejdę, ale ja nie wiem, gdzie iść.
O, tu jest bardzo trudno, Bella, nie wiem, czy tu dasz radę, muszę to zobaczyć.
Tu?
Tak.
Tu jest trudno?
Tu kolejny skok jest trudny.
Dobra. N. Dobra. Teraz tu. N.
Dobra, i ten jest trudny, bo już widzę, że jest daleko.
N.
Wow, udało jej się, dobra.
E. Hop.
Super. Słuchajcie, nie działa to, ten przycisk tutaj chyba, albo...
Nie! Vito.
Co? Gdzie są moi farmerzy?
Już się odbijałam.
Ej, ja nie wiem teraz, gdzie jest farm... Ja tam chyba mam na końcu.
Pyk. Vito, przejdę to?
Ua, spadłem.
Ej, czemu są węższe bloki?
Spadłem, Bella.
O nie, ale ty nie będziesz wiedział, czy ja przeszłam.
Idę do mojego... No będę, widzę u ciebie na ekranie.
I ludzie będą myśleli, że ja oszukuję.
No przecież widać ciebie stąd nawet.
O, okej.
Ciebie widać chyba.
Dobra, mam to.
Czekaj, niech ja oddalek... O! Widzę ciebie, tam skaczesz.
Okej, jestem już Herobrine'a.
Jesteś.
Ha, nie!
Ja, Bella, ostatni blok!
Wiedziałam, że tak będzie!
<laughs> Ostatni blok Belli się nie udało.
Dobra, przecież przeszłam.
<laughs> Nie przeszłaś, Bella!
Przeszłam, Vito.
Nie przeszłaś!
Ej, nie przeszłam.
Bo spadłaś na ostatnim bloku, nie wskoczyłaś do Herobrine'a.
Ale bo już się nie starałam.
To był bardzo trudny skok i ty go nie zrobiłaś.
On nie był trudny, Vito.
<laughs> Ale ty, Bella, kłamiesz coś.
Ja się nie starałam. Przestań, Vito, no!
No mówię ci.
Jesteś po mojej stronie czy po czyjej?
Jestem po swojej.
Po Herobrine'a?
13 tysięcy kasy. Dobra, kupujemy Price'a.
Przeszłam! Jakąś kwotę.
O, siema, ziomuś.
O, 10 tysięcy się nabiło.
Ale on jest fajny. Dobra, mamy go. O, on też rzuca pieniążki, także super, dobra.
5 tysięcy.
I Price'a drugiego za 7 tysięcy. Okej, kupujemy od razu.
Dobra, mamy to.
On też będzie rzucał pieniążki.
A co tutaj?
I Iron Golema możemy kupić. Wow.
Okej, mam tego też.
Dlaczego u mnie pieniądze się... O, coś się zacięło przez chwilę. Dobra.
Mi też się zacięło.
Też się zacięło?
Także spokojnie.
Dobra, ile tutaj potrzebujemy tej kasy? 7000. Ja myślę, że możemy zrobić takie coś.
Lot? House? Crafting.
Okej.
Co?
Nic, nic, patrz, ile mam pieniążków mi się udało zdobyć.
O, no tak, bardzo ciekawe.
Iron Golema mamy! Woohoo! On będzie rzucał pieniążki, patrzcie.
1400? Vito.
Ale super.
Vito.
Dobra, elegancko.
Jesteś jednym wielkim oszukistą.
Nic, nieprawda.
Tak, prawda.
Wallsy. Gdzie te wallsy? <gasps> Wow, tam kupiliśmy sobie ścianę, ale fajnie.
Upgrader. Dobra, mamy to.
Dobra, tutaj chyba nic nie musimy kupić.
Teraz 7000.
Tutaj fensy możemy sobie kupić za 400, to bardzo tanio. I za 500 drzewko, drzewko.
No, bardzo tanio.
I chickena, i chickena, i chickena.
Chciałabym takie kwoty. Nie no, to super.
I świnkę, i świnkę, i świnkę, i świnkę, i krówkę.
Jaką świnkę, jak to te były.
Pig były! No popatrz.
Ale później były owce.
No i owce, ale fajne, jakie kurczaki fajne.
Jakie piękne.
I świnka jest, i są kurczaki, i krowę, nie kupiłem krowy, bo mnie nie stać na krowę już.
Ja chcę z nimi zdjęcie.
Niestety.
A krowa daje mleko.
Dobra, krowa daje 5000 aż kosztuje. Ale tu możemy kupić Iron Guarda za 10, ja myślę, że to będzie fajna rzecz.
Po co mi wallsy?
Dobra, i w naszym domku w ogóle możemy kupić sobie crafting table, łóżko, wow, jakie duże łóżko podwójne.
Ja na razie tego nie mogę kupić. O, dobra, to przyjdę tam i zajmę.
Dwa chesty i picture. O, jakie zdjęcie piękne.
Co?
I mamy dywan, i mamy sofę.
To ty, Vito.
Ale to jest ładnie, ale w Minecrafcie nie ma takiej sofy.
3000.
Ale no, patrz, można siedzieć na niej, ale fajnie.
O, o.
Diamond table? Wow.
Vito, daj mi trochę kasiory.
Bella, nie mam.
Vito, wszystko masz.
Nie mam pieniążków.
Jaki ty jesteś, wiesz co?
No mówię ci, że nie mam pieniędzy.
Okropny jesteś.
Bella nie ma pieniędzy.
Po co mi te fensy? Nie będę kupować takich.
Dobra, kupujemy Diamond Table. <gasps> Wow, ale epicki.
Co? Niezły.
Dobra, domek mamy skończony.
Więc teraz co? Ja nie robię tego wnętrza.
Nie robisz wnętrza.
Nie, bo jeszcze coś mi bardzo drogiego zostało. Chyba za 7000 zostało.
No, jest to dużo. Ale tu ja drzewa sobie kupiłem, jak to ładnie wygląda wszystko tutaj bardzo.
Twoja wioska?
Bardzo moja ładna wioska.
No to niezła wioska, Vito.
Ale tu są jeszcze jakieś rzeczy będą chyba do kupienia.
Chyba tak.
Jest! By Dark Side. Ej, tego to my dzisiaj nie skończymy, słuchajcie, więc...
Uuu. Ej, Vito, tam chyba będą jakieś potwory.
Ja nie wiem, czy to się zapisuje. Wydaje mi się, że to się raczej nie zapisuje, więc... Jak coś, będziemy musieli od nowa to wszystko zbudować i dopiero nagrać kolejny odcinek. Bo tutaj wszystko jest bardzo drogie, a fajnie byłoby zbudować kolejne rzeczy tutaj, byłyby mega fajne. Zobaczmy, ten domek jeszcze kupimy za 3000.
Mhm.
Uwaga.
Baj.
Jej, ale ładny domek.
1500?
Co tu jest?
No studnie.
Siema. Okej, jest domek.
Ale ładna ona.
Słuchajcie, jeżeli chcecie kolejny odcineczek z Minecraft Tycoon, żebyśmy zbudowali ten Dark Side, czyli tą ciemną stronę tutaj, wydaje mi się, że to będzie Nether albo coś takiego, to dajcie znać w komentarzach, zostawiajcie dużo łap do góry.
No.
Myślę, że jeżeli chcecie kolejny odcineczek, to tutaj 50 tysięcy łapek do góry.
Wow!
Byłoby epicko, także zostawiajcie łapy do góry w tym momencie, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na vitoshop.pl po nowe koszuleczki, a my widzimy się jutro w kolejnym filmie na kanale. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiamy was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!